Jeszcze turlaki chciałbym spróbować zamiast potwora. Ty się wturliwujesz, ja w ciebie przeskakuję, wturlikuję, przeskakuję, wturlikuję, przeskakuję. Dobra? Spróbujmy mm-hmm. sobie. I Zjadłem, nie? No i teraz cyk, teraz ja, ty. Cyk.
Kronika Polskiej Kinematografii jest to spektakl stworzony w całości przez b-boyów, czyli tancerzy breakdance i b-girls, tancerek breakdance. Przez pięćdziesiąt minut można zobaczyć akrobatyczne figury, świetne obroty na głowie i na innych częściach ciała w rytmie muzyki, która może was zaskoczyć, ponieważ pewnie przypomni niektórym ich młodość. Muzyka z telewizora z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, początków lat dziewięćdziesiątych, między innymi Janosik, pięćdziesiąt piętnaście, Seksmisja, Rejs, zero siedem Zgłoś się. Prowadzę zajęcia w Nowohuckim Centrum Kultury od czternastu lat. Zebrało się dużo ludzi, którzy prezentują naprawdę duży poziom, ciekawy styl, rozwinęli swój własny i postanowiłem, że trzeba coś z tymi ludźmi robić. Nie tylko chodzić na zajęcia, uczyć się figur, ale trzeba też pójść do ludzi i pokazać im coś, nasze efekty naszego tańczenia.
Deszcze niespokojne potargały sad.
W zespole jest dwójka dzieci w wieku
Że w ogóle cały ten spektakl jest naprawdę bardzo, bardzo fajną inicjatywą. Jest ciekawą formą tego, jak pokazać innym, jak było kiedyś. I wydaje mi się, że jest to ciekawszą formą niż uczenie się tego jakoś na, na wykucie z książek.
Zawsze interesowałem się teatrem. Wcześniejsze moje historie związane z teatrem to było na przykład robienie choreografii do Teatru Stu, na przykład tańczyłem z panom Apeszkami w Teatrze Stu, w Teatrze Ludowym robiłem choreografię i zawsze teatr jakoś mnie ciągnął. Dlatego, że można było pokazać coś innego, nie tylko b-boying, tylko jakoś ubrać to w jakieś słowa, w ruchy i to na pewno nie jest koniec, bo Kronika Polskiej Kinematografii to jest właściwie początek, nasz pierwszy spektakl. Przygotowujemy drugi, który jest również ciekawym zaskoczeniem, bo będzie to muzyka klasyczna połączona z muzyką rockową, soulową, funkową i taką bardziej żywą odmianą.
Off Sport Festiwal to wydarzenie, gdzie promujemy niszowe formy sportowe, które są znane już na świecie, a niestety w Polsce nie są tak doceniane. W każdym ze sportów tak naprawdę prezentujemy najlepszych z najlepszych, e, mistrzów Polski, mistrzów świata.
Organizujemy Off Sport Festiwal po to, żeby promować mało znane sporty w Polsce wśród młodych ludzi, wśród dzieci w podstawówce, gimnazjum, liceum, żeby pokazywać, że jest coś innego niż koszykówka, siatka, piłka nożna. Przychodzimy po to, żeby zobaczyć coś nowego i żeby się pobawić. I generalnie o to chodzi, żebyśmy się bawili. Jesteśmy młodzi, nie robimy tego dla kasy, nie robimy tego po to, żeby jakoś się wybić, tylko dlatego, żeby mieć coś, co będziemy wspominać.
Są to pierwsze tego typu zawody free, freeride'owe w Polsce na krótkim dystansie z podjazdami, zjazdami, więc nie jest to wyścig tylko po płaskim. Odbywają się w koło areny. Jest trasa wytyczona, ma tysiąc dwieście metrów.
To jest jedyny sport, który uprawiam. Oczywiście jeżdżę też na rowerze, gram w frisbee, też dużo ćwiczę, więc aktywnie spędzam życie.
Uprawiamy parkour. To jest efektywne poruszanie się w terenie. Z punktu A do punktu B. Znajdujemy sobie miejsce ciekawie zbudowane, z ciekawymi murkami, ciekawym terenem, wysoko, nisko, z różnymi ciekawymi przeszkodami i uczymy się, jak to bezpiecznie i szybko pokonywać. Klasycznie to się uprawia w warunkach miejskich, natomiast nie ograniczamy się do tego. To jest jakby w tej pasji najpiękniejsza jest wolność, którą nam daje, bo ćwiczymy zgodnie ze swoją wyobraźnią, ćwiczymy w butach, ćwiczymy boso, ćwiczymy w mieście, ćwiczymy w lesie, gdziekolwiek się da, po prostu fajnie poruszać. To jest pasja, to jest frajda, ale najważniejsze to jest naturalne dla człowieka. Ludzkość się potrzebuje poruszać, potrzebuje czuć tą swobodę i odwagę, że jest w stanie wykorzystać swoje ciało. Wciągamy nowe osoby w pasję, nauczamy ich, pokazujemy im, co są w stanie zrobić już niezależnie od tego, z jaką sprawnością wchodzą na nasze przeszkody i na teren tutaj dookoła. Chcemy się dzielić tą pasją.
Bumper ball, bubble ball, bubble football czy zorb soccer, jakkolwiek to nazwiemy, dostarcza mega rozrywki dla wszystkich osób, od malutkich dzieci do osób starszych. Wiek tutaj praktycznie nie ma znaczenia. Gra polega na tym, tak jak normalnie w piłkę, żeby strzelić jedną bramkę więcej, ale takim cichym zwycięzcą zawsze jest zawodnik, który wykona najlepsze wejście w przeciwnika, co jest oczywiście bezpieczne, ale przynosi mega szyderę i mega fun. Gramy dla zabawy, gramy też dla zdrowia, bo przede wszystkim ta piłka trochę waży i biegając taką piłką męczymy się znacznie bardziej niż normalnie w piłkę grając. No i przede wszystkim ten, ten fun z samych uderzeń, odbić, turlań, tego jak uderzamy w siebie i odbijamy się na parę metrów.
Gramy w polo na rowerach. No, bike polo polega na tym, że mamy dwie drużyny trzyosobowe, gramy mecz dziesięciominutowy lub do pięciu strzelonych bramek. Nie wolno podpierać się nogami.
Rock'n'roll akrobatyczny jest dyscypliną offu, właśnie dlatego przyjechaliśmy na Off Sport Festiwal. Próbujemy ludziom pokazać, na czym polega nasz taniec i mam nadzieję, że im się to podoba. Tańczę już bardzo długo i prawda jest taka, że mógłbym grać w piłkę, mógłbym robić cokolwiek innego, ale już jest to tak zakorzenione we mnie, że nie potrafiłbym robić nic innego niż taniec.
Fajna impreza, fajnie, że dopisała też pogoda. Poznaliśmy tutaj mnóstwo ludzi zajawionych na sport, z pasją podchodzących do zdrowego trybu życia, do ruszania się, oby jak najwięcej takich imprez. Cieszymy się po prostu, że mogliśmy wziąć udział i być częścią tego fajnego wydarzenia.